Pamiętaj, nie każda droga, która boli, jest błędna. Czasem prowadzę cię ścieżką, która wydaje się zbyt ciężka, bo właśnie tam dojrzewa twoje serce. Gdy upadasz, nie pytaj, dlaczego mnie to spotyka? Zapytaj, czego chcesz mnie przez to nauczyć? Bo ja nie oczyszczam twojego życia burzami, oczyszczam twoją duszę tym, co przetrwasz razem ze mną. Mówisz, że mnie nie słyszysz. Ale czy wiesz, że w ciszy mówię najgłośniej? Kiedy wycofuję moje słowa, nie znikam. Daję ci przestrzeń, byś usłyszał własne serce i zrozumiał, czego naprawdę pragniesz. Cisza nie jest znakiem opuszczenia. Jest zaproszeniem, byś szukał głębiej. Bo kto mnie szuka w ciemności, ten znajdzie mnie w światłości. Nie proszę cię, byś uniósł wszystko. Proszę, byś podał mi to, czego już unieść nie możesz. Człowiek kruszy się tam, gdzie nie chce przyznać się do słabości, a ja wchodzę tam, gdzie człowiek wreszcie powie: Panie, nie daję rady. Wtedy zaczynam działać. Nie wtedy, gdy jesteś silny, lecz wtedy, gdy w końcu przestajesz udawać, że musisz być. Świat powiedział ci, że miłość jest dla słabych. Ale ja mówię, tylko silni potrafią kochać, bo miłość kosztuje czas, cierpliwość, wybaczenie. Gdy kochasz, nie tracisz, rośniesz. Świat karmi dumę. Ja karmię serca, które umieją zniżyć się, by drugiego człowieka podnieść wyżej. Taka miłość nie potrzebuje uznania. Ona sama jest dowodem obecności Boga. Nie każdy, kogo trzymasz, został ci dany na zawsze. Niektórzy są lekcją, inni przystankiem, jeszcze inni lustrem, w którym masz zobaczyć prawdę o sobie. Pozwól odejść tym, którzy nie potrafią iść z tobą dalej. Kiedy ja zamykam drzwi, robię to po to, byś nie wrócił tam, gdzie twój duch już nie pasuje. Ufaj, mam dla ciebie miejsce, w którym odetchniesz pełnią serca. Ciemność nie jest twoim wrogiem, jest przestrzenią, w której rodzi się nowe światło. Nasiono też musi trafić pod ziemię, zanim zobaczysz, że żyje. Tak samo jest z tobą. Kiedy wszystko w twoim życiu przycicha, to znak, że szykuje coś, co wyrośnie z ciszy. Nic, co obumiera ze mną, nie ginie. Ono zmienia formę i wraca silniejsze. Myślisz, że wiara to pewność? Nie. Wiara rodzi się tam, gdzie nie masz już pewności. Tam, gdzie każdy krok jest ryzykiem, a mimo to idziesz dalej.
To właśnie wtedy nie idziesz już sam, choć możesz tego nie czuć. Zaufaj. Czasem prowadzę cię przez noc, byś nauczył się dostrzegać światło, którego inni nie widzą. Pewnego dnia przyszedłeś do mnie i powiedziałeś: Panie, boję się iść dalej, bo jeśli znów upadnę, nie podniosę się już. A ja odpowiedziałem: ale czy nie wiesz, że ja jestem najbardziej blisko właśnie wtedy, gdy człowiek najbardziej drży? Kiedy stoisz pewnie, pozwalam ci iść sam. Kiedy się chwiasz, podtrzymuję cię ręką. A kiedy upadasz, podnoszę cię szybciej, niż ziemia zdąży cię przyjąć. I dodałem: nie bój się upadku, bój się tylko tego, by nie iść za mną. Bo człowiek, który idzie sam, liczy na swoją siłę, a ten, który idzie ze mną, liczy na siłę, która nigdy się nie kończy. Widziałem, jak latami nosiłeś w sobie gniew, jakby był twoją ostatnią ochroną przed światem. Mówiłeś mi, nie potrafię wybaczyć, to zbyt dużo. A ja odpowiedziałem, wiem. Dlatego nie proszę cię, byś zrobił to od razu. Proszę, byś pozwolił mi cię przez to przeprowadzić. Bo przebaczenie nie jest jedną decyzją. Jest drogą, na której codziennie zdejmujesz kolejną warstwę bólu. A ja idę obok ciebie, dopóki twoje serce nie przestanie krwawić. Bo kiedy leczysz się ze mną, to nie tracisz, to odzyskujesz siebie. Przyszedłeś do mnie z pytaniem, dlaczego milczysz, kiedy najbardziej cię potrzebuję? A ja spojrzałem na ciebie z miłością i powiedziałem, czy ojciec, który uczy swoje dziecko chodzić, trzyma je cały czas za rękę? Czy nie musi czasem odsunąć się o krok, aby nauczyło się ufać własnym nogom? Nie milczę, by cię karać. Milczę, byś usłyszał, że masz w sobie więcej siły niż kiedykolwiek wierzyłeś. A kiedy dojdziesz do końca tej ciszy, usłyszysz, że cały czas szeptałem ci do serca, tylko nie umiałeś jeszcze tego rozpoznać. Mówisz, że niesiesz zbyt wiele. Ale czy wiesz, że najcięższe dary przychodzą w postaci trudnościach? Kiedy pewnego dnia spojrzysz wstecz, zrozumiesz, że nic, co przeżyłeś, nie było bez sensu. Nawet to, co wydawało się nie do zniesienia. Bo ja nie daję ciężarów, by cię złamać. Daję je, byś na końcu mógł powiedzieć, gdyby nie on, nie przeszedłbym przez to. I wtedy twoja historia stanie się światłem dla innych, którzy idą przez noc.
Bo świadectwo nie rodzi się w wygodzie, rodzi się tam, gdzie przetrwałeś dzięki mnie. Przyszedłeś ze złamanym sercem i zapytałeś: Panie, dlaczego zabrałeś to, co kochałem? A ja odpowiedziałem: ja nie zabieram, ja przekształcam. Nie niszczę drzew, które przynoszą owoce, ale czasem przycinam to, co przestało prowadzić cię dalej. Strata boli, bo człowiek trzyma się tego, co zna. Ja prowadzę cię do tego, co potrzebne. I kiedy wrócisz do mnie po czasie, zobaczysz, że miejsce, które wydawało się puste, było miejscem, które przygotowywałem, by wypełnić je czymś większym niż kiedykolwiek prosiłeś. Mówiłeś: Panie, jeśli naprawdę jesteś, pokaż mi to. A ja odpowiedziałem: a jeśli ja właśnie teraz ci to pokazuję? Wiara nie przychodzi wtedy, gdy wszystko jest jasne. Przyjdzie wtedy, gdy wejdziesz w miejsce, w którym nie ma nic pewnego, oprócz mnie. Tam, w tej ciemności, której tak się boisz, ja jestem bliżej niż twoje własne myśli. Zanim zawołasz, ja już słyszę. Zanim upadniesz, moje ręce już czekają. Zanim powiesz ratuj, ja już jestem w drodze.